Dobra jest. Dobra, siemaneczko wszystkim. Dobra, o. Dobra, siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, pierwszy, pierwszy mój uchwyt modularny, a mianowicie jest to prototyp, także nie patrzcie się na kolorystykę, bo tak mi się włączyło, tak wydrukowało i to jest mniejsza z tym. Tak jak tutaj widzicie, jest e, uchwyt kulowy, który miał być sprawny, ale to jest w ogóle mój pierwszy w życiu uchwyt kulowy, tak żeby nie było, ja nie jestem mistrzem w AutoCADa, e, Fusion czy w coś tam, coś tam. Ja raczkuję w tym e, i cieszę się w ogóle, że mogę coś takiego zrobić. I to w ogóle to wszystko jest dla mnie mega dużym wyzwaniem. I teraz tak, tutaj ogólnie jest tak, że to jest uchwyt, który jest wyprofilowany pod te kołki drewniane, te deski drewniane, kije drewniane, no kije drewniane. Ich jest pięć. Każda ma dwadzieścia osiem milimetrów średnicy. Tutaj jest około szesnaście siedemnaście milimetrów e, przestrzeni, że można coś włożyć. I ja chcę uniknąć śrubek. Ja nie chcę, żeby było coś skręcane. Ja już wolę zrobić i też mam w planach, że będą magnesy, że będzie można sobie tutaj zahaczyć, magnesem docisnąć i żeby to się w ogóle nie ruszało. Nie chcę mieć żadnych śrubek, chcę, żeby było wszystko modularne, czyli plug and play. Ja tylko mam włożyć i ma to funkcjonować. To jest prototyp. To będzie jeszcze jak, jak najbardziej poprawiane, wzmacniane, tak żeby to było mega solidne, bo to na razie to jest takie miękkie. E, musiałem to poczęstować klejem z tego względu, że połamał mi się ten, ten uchwycik i musiałem go na sztywno, na stałe przykleić. Wygląda to w taki sposób, ale spełnia swoje oczekiwania, tak? Na razie mam to po lewej stronie, będę chciał, to sobie dam go na prawo. E, I teraz tak, o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że tu mamy te profile i ja chcę sobie zrobić tak, że tu, o jak widzicie, wkładamy pomiędzy, kładziemy i mogę sobie dosunąć. I już mam uchwyt na telefon przed oczami, czyli mam monitor i od razu widzę telefon. I chcę, żeby on się ładował. Ja nie chcę podpinać kabli. Ma być indukcyjne. Dlatego mam taki uchwyt, znaczy taką o, ładowarkę indukcyjną, która mi leży na biurku. Kładę telefon, dobra, spoko, to się ładuje, nie? Ale zajmuje mi to miejsce. Jakby nie było, jest tam jakaś pewna średnica, długość telefonu i to mi zajmuje miejsce. Ja tego nie chcę. Ja chcę, żeby to było wszystko na górze, a tutaj mam mieć przestrzeń dla siebie. I zrobiłem ten uchwycik, wkładam sobie tę ładowareczkę, zobaczcie, pasuje idealnie. Wycięcie na kabelek. E, oczywiście docelowo tu ten kabel będzie zawinięty z tyłu, tak żeby on też mi tutaj nie dyndał. Na razie dynda. I co robię? Słuchajcie, kładę sobie telefon.
Ładuje się, mam go przed oczami i mogę coś sobie na komputerze działać. No kurde, no dla mnie bomba, zajebista bomba. Chcę mieć z drugiej strony, słuchajcie, nie ma najmniejszego problemu, tak? Biorę go sobie, wyciągam i jak kabel wystarczy, tylko muszę sobie monitor przekręcić, jak kabel wystarczy, to ja sobie go daję, ja sobie go daję z drugiej strony. No tylko w tym momencie niestety nie przekręcę, bo uchwyt jest sklejony. Ale jeżeli uchwyt ten kulkowy będzie działał, to ja sobie go przekręcę w tą stronę i mam go po prawej stronie. Teraz, oj, czekajcie, o, teraz to on se będzie tutaj po prawej stronie. Chcę go mieć tutaj, to mam go tutaj. Chcę mieć sobie bardziej na lewo, nie ma problemu. Chcę mieć tutaj, będzie tutaj. Docelowo jeszcze ma być coś takiego, że jak tutaj widzicie, jest taka wolna przestrzeń i również będą różnego rodzaju moduły, że będzie tutaj też można sobie coś dać. Jeżeli oczywiście chcemy, ale nie musimy. Może być nakładany stojak na pióro na przykład. Nie z otworem na pióro, pyk, wkładam sobie pióro i mam tutaj pióro. Co jeszcze? To wszystko, co tu widzicie, te boczne ścianki na samym środku, one są regulowane. Jeżeli chcę dać je szerzej, mam je szerzej. Chcę dać je wężej, mam je wężej. Chcę tylko na jedną płytę, daję jedną płytę, to dosuwam, nie ma najmniejszego problemu. Kolejna rzecz, tu będą półki. Czekajcie, to może dam tak jaśniej. Tu będą półki, teraz jest przestrzeń, ale będzie tak, że ja dam od spodu ściankę, już nie będzie, że trzeba będzie w kije wbijać, tylko będzie ta ścianka do połowy tych kiji, tak tutaj o, powiedzmy do połowy. Tak tutaj mam, o, czekajcie, tu nie zobaczymy, bo tutaj, tutaj jest do połowy kija, nie? Ta półka. Druga część do połowy będzie dociskała do tego i będzie stała ścianka i tutaj będą już szuflady. Także jak wy będziecie chcieli sobie to zmodernizować, zrobić, to tak słuchajcie będzie, bo różnego rodzaju szerokości ścian będzie zrobiony. Półeczki będą różnego rodzaju szerokości, będą dwadzieścia pięć centymetrów głębokie i szerokość mogą być pięć, dziesięć centymetrów, dwadzieścia, dwadzieścia pięć centymetrów, nawet takie coś. To będzie miało około czterdzieści centymetrów. Też taką szufladę można zrobić, no to nie ma najmniejszego problemu. Będzie uchwyt, czyli będzie można sobie tam z tyłu dać uchwyt na słuchawki, e, kolejną półeczkę na kubek na przykład, czy miska na chrupki, na orzeszki, coś takiego. Nie ma najmniejszego problemu. Co wy o tym sądzicie? No i dobra, i co wy słuchajcie o tym sądzicie? Moim zdaniem, kurczę, no dla mnie to jest naprawdę petarda, nie? O.
I się ładuje, nie? Jeden z modułów, które naprawdę jest przydatne. I tak jak mówiłem, jakieś będą słuchawki, stojaki na słuchawki, na głośniki, no na co chcecie. Macie jakiś pomysł, brakuje wam czegoś, piszcie, dawajcie jakiś pomysł, dam to do swojej listy i prędzej czy później to zostanie skonstruowane i zrobione. Jak na razie widzę taki problem, że tutaj o, jest kreska, nie? Widać tą kreskę i trzeba będzie o jakoś to, nie wiem, kurczę, czymś jakoś to połączyć, może magnesy, że to się szczepi i będzie fajnie wyglądało, lub większa precyzja. Jeszcze nie wiem. Na razie zbieram pomysły, co można byłoby tutaj dodać, nie? Docelowo tu mam monitor z lewej, tu mam monitor z prawej strony i też tutaj będą te półeczki po bokach. Te monitory będą stały na, tym, na tych półeczkach, i tak, żeby to wyrównać. Żeby nie było, że one są niżej, a te są wyżej. No, tak to wygląda. Mam nadzieję, że wam też się podoba i że będziecie dawali mi również jakieś pomysły, co jeszcze stworzyć, co brakuje. Eee, i, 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 i razem stworzymy sobie takie modularne, fajne biurko, które mi oraz wam się może przydać eee, do pracy, do designu, tak żeby to fajnie też wyglądało. Nie wiem, co sobie wymyślicie, to tak, tak, tak będzie. Także dobra, słuchajcie, jeśli wam się to podoba, podoba, zostawcie łapkę, subika, obserwujcie dalej. Ja stworzyłem do, do tego, do, do, do tych modułów um, osobną kategorię, także możecie ją również obserwować. E, I będę starał się dorzucać tak szybko nowe rzeczy, jak się da, ale i też nie chcę uciekać, żeby nie dopracowywać tych uchwytów wszystkich, nie? Bo to też musi być, jakby nie było, jak już zrobię, to już fajnie byłoby się na tym na tyle skupić, aby dopracować już do prawie finalnej wersji, nie? Docelowo te wszystkie produkty będą drukowane z włóknem węglowym, bo one daje taki efekt, że nie widać tych warstw i naprawdę robi wielkie wow. Wtedy materiał wygląda jak taki był naprawdę premium. Eee, I tak będę chciał zrobić. Została zamówiona nowa drukarka. Ma przyjść do pięciu dni i oczywiście będzie recenzja, a ja po prostu, jak wy już mnie widzicie, oglądacie, to już wiecie, że u mnie drukarki tutaj tak, tak, tak długo się nie trzymają. Eee, i, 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 i dobra, to będzie na później. Jak na razie tak to wszystko wygląda. Eee, I dajcie jakiś komentarz, czy to jest spoko, nie spoko, ale ja i tak mimo wszystko będę to kontynuował, mm, bo ja chcę mieć To jest moje biurko, gdzie pracuję i ja chcę mieć to wszystko zrobione pod siebie, żeby nic mi nie przeszkadzało, bo ja mam dużo, no jest tu śrubek, e, kilka myszek, jakieś takie o właśnie rzeczy, e, długopisy, a tutaj o się przestrzeń marnuje i ją trzeba wykorzystać. No, no tak, dobra, koniec, kończymy. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, do następnego, piszcie komentarze, co o tym sądzicie, łapeczki, lajeczki, udostępniajcie i tak dalej, i tak dalej. No, dzięki, trzymajcie się, hejo.